To już tradycja. Dzisiaj po raz trzynasty uczniowie klas trzecich podstawowych wzięli udział w regionalnym konkursie historycznym Baw się historią Kołobrzeg Moje Miasto.
Dotychczasowe edycje były historyczno-sportowe albo historyczno-zręcznościowe, ale ze względów na to, że jesteśmy w muzeum, że nie za bardzo stwierdziliśmy, mamy tutaj jak weryfikować sprawność fizyczną uczniów, dlatego doszliśmy do wniosku jako organizatorzy, że zostaniemy przy edycji związanej już stricto z wiedzą historyczną. Zdajemy sobie z tego sprawę, że na klasy trzecie to nawet jeszcze nie ma przedmiotu historii w szkole podstawowej, ale też przed Przed, można powiedzieć, konkursem klasy miały szansę przychodzić tutaj do nas na zajęcia edukacyjne, na lekcje poświęcone właśnie walkom o Kołobrzeg i powiem szczerze, że większość właśnie szkół, klas trzecich kołobrzeskich szkół i nie tylko kołobrzeskich z tego skorzystała.
Dzisiejszy konkurs historyczny zamyka program miejskich obchodów siedemdziesiątej ósmej rocznicy walk o Kołobrzeg. W tym roku do konkursu zgłosiła się rekordowa liczba szkół podstawowych, bo aż dziesięć, w tym szkoła z Dźwirzyna i Charzyna. Dzieci miały do wykonania pięć zadań.
Będzie krzyżówka historyczna składająca się z dziesięciu haseł, będzie dwa pytania otwarte, będzie zadanie dotyczące obrazu, który jest tutaj w tle pana Stefana Garwatowskiego, tak, Bój o Kołobrzeg. Będzie też pięć zdjęć do odgadnięcia poświęconych miejscom pamięci w Kołobrzegu, no i będzie wykreślanka historyczna. Także aż pięć zadań, ale wierzę, że sobie dzieciaki, uczniowie klas trzecich świetnie z tym poradzą. Dzisiaj od razu będzie rozstrzygnięcie. Przy okazji każdy z uczestników konkursu wyjdzie z czymś, tak, z nagrodą. Także wszyscy oprócz dyplomów otrzymają nagrody.
Dzieci do konkursu przygotowywały się bardzo skrupulatnie.
Długo się przygotowywałyście?
Bardzo, ja dwa tygodnie, nawet trzy. Co, codziennie.
A ja krótko, ale by było. Ja z tatą objeżdżaliśmy cały dzień y, y, różne zabytki Kołobrzegu i byliśmy w tym muzeum wczoraj.
Też się długo przygotowywałam.
Czyli co, jesteście przygotowane i coś było trudnego dla was do przyswojenia?
Dla mnie trudne było trochę zapamiętywanie dat, ale jak już sobie kilka razy to powtórzyłam, to już zapamiętałam.
Dla mnie było trudno zapamiętać, nie wiem kto wie, ale Dom Brunszwickich.
Tak, też daty. A, ale, ale ładnie bardzo teraz wymawiasz.
Trudno. Ale zapamiętałam.
Tak, to wy też daty ciężko przechodziły.
E, tak, mi też daty było tak najciężej i jeszcze zabytki też było mi trudno zapamiętać.
I, a mi głównie jest bardzo łatwo wszystko, dlatego że ja, jak tylko jest u nas włączona telewizja, to albo historia, albo przyroda, więc...
No, lubicie historię chyba, skoro tu jesteście.
Ja bardzo lubię, ja bardzo lubię.
Ktoś was tą historią zaraża w szkole, może w domu?
Ja średnio lubię historię, ale pani mnie wybrała i się postanowiłam przygotować.
W dzisiejszym konkursie pierwsze miejsce zajęła drużyna ze szkoły podstawowej numer jeden. W tym roku ogłoszono dwa drugie miejsca, które zajęła drużyna ze szkoły podstawowej numer cztery oraz siedem.